Zadanie 1.1. Oblicz, ile razy nastąpiła sytuacja, w której rozgrywkę wygrała inna drużyna niż rozgrywkę poprzednią. Z treści zadania wynika, że jeżeli był znak A, to wygrała drużyna A, jeżeli był znak B, to wygrała drużyna B. I są one zapisane w kolejnych wierszach. Czyli tak, chcielibyśmy to wczytać sobie w tablicę czarów. Tutaj wczytujemy jako czary. No i tworzymy naszą funkcję. Przekażmy sobie wektor czarów. Więc tak, będziemy chcieli zliczyć ilość tych sytuacji, czyli licznik równy 0. No i tak będziemy chcieli przechodzić od pierwszego elementu, żeby od razu porównywać z tym zerowym, czyli i.tab.size i++. Jeżeli tab od i jest różne tab od i minus 1, to chcemy zwiększać nasz licznik. Wypiszmy sobie go, licznik, wywołajmy naszą funkcję od tab 1798, 1798.